I dzisiaj lecimy, co robiła Jaśka w godzinach porannych. Jaśka, kiedy nie mogła spać, chodziła z aparatem i robiła zdjęcie właśnie takie. Jak ludzie jeżdżą w porach zimowych. Jaka by nie była pogoda. Jaśka przyuważyła, że samochody jeżdżą szybko, nie stosują się do zimna i jeżdżą lewo-prawo. Już od dzisiaj policja sprawdza prędkość jeżdżąc w zimną porę. A niby czemu będą sprawdzać? Bo ludzie jeżdżący nie potrafią się dostosować do prędkości w zimną porę. Zimno, zimno, zimno. Jaśka przełazi zimno, przymrozek poranny.